Ja ci powiem tak, wiesz co, ja mam w dupie tę robotę, wiesz? Cały dzień będziemy się j***ać, proszę ciebie, do godziny 16, od 16 jeszcze do 16 jutro.
No zapewne, zapewne.
Słuchaj, ja naprawdę. Paweł jak jest taki mądry, to nie będzie mądrzejszy, on się będzie Sławkowi tłumaczył.
No.
Dawaj to wam.
Rozwalisz się?
Nie, wywalamy ten złom tutaj z niej i tam. Ja se usiądę na tej wannie, będę czekał na niego, aż on przyjdzie. Człowieku, przecież to pańskich jajec. To pańskich jajec można dostać.
No może.
No, 150 kilo wanna waży, a on chce, żeby... Człowieku, przecież to gdzie to? Dawaj ją.
Gdzie jesteś?
Tu. Jeszcze. O.
Co ty robisz?
Ja se poleżę.
No chyba żartujesz.
A ja.
Może ci wody przynieść zimnej jeszcze.
O, jak za dawnych lat.
Może ci wody przynieść, akurat się nagrzeje przyjdzie.
O, i teraz czekamy na kierownika. Położyłem się tak trochę specjalnie na złość Pawłowi, dlatego, bo dał zadanie takie, no w sumie niewykonalne dla dwóch ludzi. No, ponad 20 ton tego żeliwa tak przebrać i potłuc, no to nie jest na dwóch robota, no przez jeden dzień. Nawet nie cały jeden dzień. Jak ręce twoje?
Kurna,
Nie mogę, normalnie ob tego tak mi opadają, że... O, pa, idzie pan, szanowny kierownik. Idzie, przyszedł szanowny kierownik.
Co to jest?
To jest taka rzecz, że wiesz co, ty nas chcesz zamęczyć, proszę. Ja nie czuję rąk w ogóle. To jest raz. Po drugie, chciałeś pukanka? Proszę bardzo, okularki. Popukaj, sobie sam puknij, jedno, drugie i zobaczcie, jak to jest. Staję.
Ja ci powiem tak, jak była kubka, tak jest kubka, a widzę, że ty się nadajesz do tego płukanka strasznie.
Jaka? Zobacz, ile jest białego odrzuconego.
To co tam jest odrzucone?
Zobacz.
Dwa grzejniki?
No dlatego właśnie mało.
A tutaj co to jest za leżenie?
Jakoś trzeba odpocząć.
A to miałeś siłę to przyciągnąć z tej sterty?
Nie, to się zsunęło tutaj samo.
Właśnie o, w ten sposób.
Kto by to nosił? Tego żeśmy nie nosili, to się zsunęło.
Zbyszek, powiem wam tak. Czy wy chcecie, żeby mnie tu stąd zwolnili, czy co?
Słuchaj, powiem ci panie tak, otwarcie, przy koledze, bo z kolegą, że rozmawiamy. Powiem ci tak, dla mnie dzisiaj to cię mogą zwolnić przez siebie, mogą cię jutro przyjąć, ale dzisiaj przez siebie nie nakazuj nam tej roboty.
Straszne.
Że to się nie da rady zrobić, nie da. Masz maszyny,
Właśnie.
fuksy, sruksy są czy nie ma?
Ale mieliście to przemyśleć, tą robotę.
Przemyśleć, my żeśmy myśleli, żeśmy tłukli i się nie daje. Wiesz, ile ten grzejnik waży? No, o, popukaj,
Zakładasz okulary,
O, tak.
no, popukaj.
podchodzisz do takiego czegoś,
Tak, o, o,
Tak, takie
żeberko, patrz,
o, pa, o.
czymś, tak.
bierzesz, zobacz,
O, he, he, o,
Aha.
zobacz, wielkie T,
o, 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 pół kilo odleciało. <laughs> O, o,
patrz, stajesz,
Czekaj.
o.
Wierzymy w ciebie.
Brawo, brawo, brawo.
dobra, z tobą czy bez ciebie ja sobie poradzę, tam masz.
Poczułeś? Ale nie złość się, tylko pomóż po prostu.
Daj mi spokój, idę po operatora.
Odwróć się do nas, nie odwracaj się do nas plecami!
Daj mi spokój!